Ryby, żaby i raki. Jan Brzechwa. Ryby, żaby i raki raz wpadły na pomysł taki, żeby opuścić staw, siąść pod drzewem i zacząć zarabiać śpiewem. No ale cóż, kiedy ryby śpiewały tylko na niby, żaby na aby aby, a rak byle jak. Karp wydał żałośnie skrzele. Słuchajcie mnie, przyjaciele, mam sposób zupełnie prosty. Zacznijmy budować mosty. No ale cóż, kiedy ryby budowały tylko na niby, żaby na aby aby, a rak byle jak. Rak tedy rzece. Rodacy, musimy się wziąć do pracy, mam pomysł zupełnie nowy. Zacznijmy kuć podkowy. No ale cóż, kiedy ryby kuły tylko na niby, żaby na aby aby, a rak byle jak. Odezwie się więc ropucha. Straszna u nas posłucha, coś zróbmy, coś zaróbmy, trochę żywności kupmy, jest sposób, ja wam mówię, zacznijmy szyć obuwie. No ale cóż, kiedy ryby szyły tylko na niby, żaby na aby aby, a rak byle jak. Lin wreszcie tak powiada, czeka nas tu zagłada. Opuściliśmy staw przeciw prawu. Musimy wrócić do stawu i poszły. Lecz na ich szkodę ludzie spuścili wodę. Ryby w płacz, reszta też. Lecz czy łzami zapełni się staw? Zważcie sami. Zwłaszcza, że przecież ryby płakały tylko na niby, żaby na aby aby, a rak byle jak. Tematem naszych dzisiejszych zajęć są mieszkańcy wód. Teraz pani Agnieszka będzie czytać zagadkę, a my będziemy zgadywać, co to jest za zwierzę.
Kiedy ten drapieżnik morski zbliża się do jakiejś plaży, ludzie z wody wyskakują, jakby ich zaczęła parzyć.
To jest rekin.
Nie jest to tak całkiem pewne, że zamieni się w królewnę, zwłaszcza gdy pocałowana będzie przez pana bociana.
To jest ta żaba.
Hop, skacze ponad wodę. To zwierzę sympatyczne, robi pokazy akrobatyczne.
Delfiny,
Chrupiąca i złota piecze się lub smaży, najchętniej ją jemy przy nadmorskiej plaży.
ryby,
Dwoje szczypiec ma do obrony, a do ochrony pancerz czerwony.
rak,
W głębinach mórz i oceanów już wiele razy ją widziano. Mówią, że dziwnym jest stworzeniem, bo ma aż osiem długich ramion.
ośmiornica,
Rybą nie jest, płetwy ma, tresowana w piłkę gra, bardzo tłusta i szeroka, bo to jest po prostu foka.
foka,
Jedno o nim wiem na pewno, że zębami gryzie drewno, czasem rzekę zatamuje, tam gdzie domy swe buduje.
bóbr,
Krótka nazwa, długie zwierzę, trochę straszne, mówiąc szczerze. Pełza szybko, syczy srogo, choć ma tylko łeb i ogon.
wąż. A teraz utrwalimy raz jeszcze nazwy naszych mieszkańców wód, a później dobierzemy podpis do ilustracji na zasadzie taki sam. Rekin, żaba, bóbr, foka, delfiny, ośmiornica, ryba, rak, Wąż. Teraz pani Agnieszka mi będzie mówić, które zwierzę mam wskazać, a ja będę dobierać podpisy na zasadzie taki sam.
Może poszukamy żabę.
Żaba. I taki sam podpis. Żaba.
A widzicie już delfina?
Delfiny.
Poszukajmy teraz foki.
Foka.
Mamy również węża.
Wąż.
A kto nam chodzi w spak?
To jest chyba rak.
Rybka również nam podpłynęła.
Ryba.
Ośmiornica nam się skryła.
Ośmiornica.
A z wody wyskoczył rekin.
Rekin.
I jeszcze bóbr nam się schował.
Bobry.